dropów wspólnych i tak dalej, żeby od razu tam czyja kobieta pracowała jako prostytutka, a twoja kobieta jest szmatą zwykłą. I masz, kurwa, syna pół mongoloida, kurwa. Chuj ci w dupę, kurwa, frajerze jebany. I co? Po chuj tak opowiadać o kimś, wiesz co chodzi? Nie? Jebać was, kurwa, i tyle, no i co? Wszystko będzie wyjaśnione, to poza internetem się będzie działo. No. Jebać to, kurwa, wszystko. Jebać wszystkich fanów, kurwa, tego nitrozyniaka, co, kurwa, mnie obserwują. Odobserwujcie mnie, kurwy, wszystkie. Lepiej, żebym ja wiedział, na czym stoję, kurwa. Nie chcę takich ludzi, którzy, kurwa, są dzisiaj tu, jutro tam i tak dalej, jakieś chorągiewy i tak dalej. Jebać się, kurwa. Ja to powiedziałem wcześniej po hiszpańsku, kurwa, 100 razy. Powiedziałem, kurwa, o co mi chodzi, dlaczego mam problem, o co mam problem i tak dalej, nie? Mega to jest, kurwa, słabe, wiesz, udajesz tak, jak ty, kurwa, jakiś zasrany, kurwa, 100 tysięcy, kurwa, nawet pół miliona, kurwa, by moje życie ratowało, kurwa. Oni mi teraz podwoją teraz zaliczkę, wiesz o tym? Wziąłem, kurwa, 260 euro, kurwa, wezmę następnym razem 540. 520, 540, 550, zobaczymy, oni mi podwoją. Co ty udajesz, kurwa, że ty mi, kurwa, życie uratowałeś, kurwa, że co? Że, kurwa, robiłeś, kurwa, prawie milion euro, kurwa, obrotu, kurwa, przez rok czasu i dałeś, kurwa, co? 120 tysięcy euro, kurwa, i robisz się, kurwa, na bohatera, kurwa, całej półwyspy i tak dalej. Wiesz co chodzi? Myślałem, że ty jesteś, kurwa, normalny człowieku. Będziesz, kurwa, obrażał kobietę i tak dalej. Cię, kurwa, dojadę, ci, kurwa, oczy wyjmę, kurwa, i tyle. Czy w Hiszpanii bym zastrzelił na 100%, kurwa, za to, co powiedział? Kurwa, jebać go, kurwa, jebać go, ruchać go w dupę i tyle, no. Słuchajcie, nie chce mi się gadać, nie będzie jak jest, nie? Życzę wszystkim, kurwa, miłej nocy i tak dalej, wiecie. Sami sobie tylko zweryfikujcie, co jest, kurwa, normalne i co jest nienormalne, jakie zachowanie i tak dalej. Siedzi ktoś, kurwa, za klawiaturą i tak dalej. Opowiada jakieś rzeczy, wiecie. Słabe to jest. Obojętny kto by skrzydło by nie dał, obojętny kto by się nie wstawił, obojętny kto by nie pomógł i tak dalej. Mega słabe to jest, tak się nie robi po prostu, nie? Że tutaj, że czyja kobieta i tak dalej. Twojej to, kurwa, nawet by nie chcieli za 10 euro, kurwa. A z Moskwą to ty sobie sam pogadasz, kurwa. Czy z kimkolwiek, to nie ma co tam wymieniać żadnych ksyw. Nie ma takiej sytuacji, nie powinno być czegoś takiego, wiecie, o co chodzi? Jest okej, tam, róbcie swoje. Jest to tylko kolejny powód. Ktoś tam mu dał skrzydełko, ktoś mu na to pozwolił tak się wypowiadać i tak dalej. Tak nie powinno być. Pozdrawiam Son Goku.
Ja nie wiem, jakie ja byłem Alfonsem swojej, kurwa, o czym ty pierdolisz, człowieku? Ja takich pieniędzy, kurwa, nie potrzebowałem, odkąd ja, kurwa, z nią jestem, człowieku. Co to są w ogóle za teksty, co to są w ogóle jakieś za frajerskie, kurwa, policyjne wypowiedzi? Nitro, du bist ein Hurensohn, ich schwöre auf meine Mutter, du bist ein Bastard. Ist egal, du kannst sagen, was du willst, wir ficken dich im echten Leben, Dicker. Wir ficken dich nicht im Internet. Alles gut, Dicker. Mach doch weiter. Nie ma problemu, gadaj co chcesz. Już nikt nie będzie ci odpowiadał, kurwa, na necie, stary. Du bist ein gefickter Hurensohn. Ich schwöre auf meine Mutter, du bist einfach nur in den Arsch gefickt, Dicker. Wir ficken deine Nutte von Mutter, du Bastard. Alles gut. Co sam zacząłeś? Ich ficke seine Mutter, den Hurensohn. Alles gut, Mann. Ich fick deine Frau, ich fick dein Kind, du Hurensohn. Hast mich verstanden, du Bastard. Du kannst reden, was du willst mit Pseudo-Gangster, dies und das, Bruder. Ich zeig dir was anderes, Dicker. Ich will das gar nicht jetzt hier Dings im Internet erzählen, Dicker. Alles gut, Mann. Wir sehen uns. Tam nie ma nic do załatwienia. Po prostu nie chciałem robić dropu kolejnego z tym człowiekiem. Dobra, trzymajcie się, hej. Każdy, co jego obserwuje, niech nie obserwuje mnie. Wypierdalajcie ode mnie. Wypierdalajcie, skoro jesteście, kurwa, tylko na jego rzecz i tak dalej. Skoro on tak mówi. Jeżeli jeszcze raz, kurwa, wenn du meine Familie noch einmal beleidigst, fick ich dein Kind. Hast du mich verstanden, du Hurensohn? Okay? Wir sehen uns sowieso, du Nuttensohn, du Dreckiger, du. Ich geh zu deiner Mutter, du Hurensohn, du Schmutz, du. Tschüss.